Witajcie, ja nazywam się Mateusz, a to jest kanał Zdrapki U K. Jest to jego pierwszy odcinek powitalny, w którym chciałem Wam się przedstawić i zaprosić Was do oglądania tego kanału, jak i dołączenia do grupy na Facebooku o tej samej nazwie. Tutaj chciałbym, e, publikować filmy z zabaw, e, ewentualnie transmisje na żywo, jakie będą realizowane, e, w ramach grupy poprzez aplikację Messenger. Zabawy będą, e, zupełnie za darmo, a będzie w nich można zdobyć zdrapkę bądź zdrapki. Zabawa będzie polegała na, e, licytacji, a osoba, która wygra, e, otrzyma ode mnie, e, kwotę, o ile zdrapka będzie, e, e, wygrana, pomniejszoną o, e, sumę, jaką zaproponowała w licytacji i koszt, koszt zakupu zdrapki. Czyli jeżeli na przykład w zdrapce, y, będzie wygrana w wysokości pięćdziesiąt funtów, niech to, y, y, będzie dwieście siedemdziesiąt złotych w przybliżeniu. Dana osoba zaproponowała, y, trzydzieści złotych, wygrywając tym licytację, a koszt zakupu zdrapki niech będzie, y, trzy funty, czyli to jest mniej więcej szesnaście złotych. To to nam daje dwieście dwadzieścia cztery złote. Szczęśliwa osoba, e, dostanie te pieniądze w postaci przelew-, przelewu, wypłaty poprzez Blik, e, kryptowaluty, e, Revolut, PayPal. No możliwości jest wiele w zależności co komu tam pasuje. To już jest kwestia do domówienia, e, po zabawie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, proszę do mnie napisać na Messenger lub, e, w komentarzu pod, e, filmem. E, w opisie też znajdziecie link do grupy, jak i kontakt do mnie. Mm, A ja serdecznie zapraszam do subskrypcji, do dołączenia do grupy na Facebooku, yy, i do wspólnej zabawy. A, e, na dzisiaj to by było tyle i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!